Zestaw ćwiczeń wzmacniających mięśnie ramion. Pamiętamy, aby obciążenie dostosować do indywidualnych możliwości osoby ćwiczącej. Do ćwiczeń wykorzystam butelki półlitrowe. Pierwsze ćwiczenie: wyciskanie hantli do góry. Pozycja wyjściowa: stopy na szerokość bioder, ramiona w jednej linii z barkami, ręce zgięte w łokciach pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Prostujemy ręce w łokciach, uginamy. Prostujemy, uginamy. Brzuch mocno napięty, nie pochylamy się do przodu. Kolejne ćwiczenie, uginanie przedramion. Wykonujemy od dziesięciu do dwunastu powtórzeń. Stopy na szerokość bioder, brzuch napięty, łokcie blisko tułowia. Kolejne ćwiczenie, prosto, prostowanie ramion przodem. Uchwyt nad chwytem. Unosimy hantle do wysokości linii barków. Wykonujemy od dziesięciu do dwunastu powtórzeń. Staramy nie pochylać tułowia do przodu. Powtórzenia wykonujemy na przemian stron. Kolejne ćwiczenie, prostowanie ramion zza głowy. Pozycja wyjściowa, ręce wyprostowane w łokciach. Uginamy, prostujemy. Uginamy, prostujemy. Staramy się, aby łokcie zostały w jednym miejscu. Kolejne ćwiczenie, prostowanie ramion do boku. Ruch wykonujemy do linii barków, wykonujemy od dziesięciu do dwunastu powtórzeń. Stopy na szerokość bioder, tułów stabilnie, brzuch napięty.
Kolejne ćwiczenie, wznosy hantli do brody. Staramy się, żeby łokcie prowadziły ruch. Łokcie wyżej niż linia barku. Od dziesięciu do dwunastu powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, ściąganie przedramion do siebie. Ramiona na wysokości linii barków, ręce zgięte w łokciach pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Ściągamy łopatki i wracamy do pozycji wyjściowej. Stopy na szerokość bioder, tułów stabilnie. Ostatnie ćwiczenie, uginanie przedramion z rotacją do zewnątrz, ręce wzdłuż tułowia. Uginamy ręce w łokciach z jednoczesnym skrętem do zewnątrz. Ćwiczenie wykonujemy na przemian stronnie od dziesięciu do dwunastu powtórzeń na rękę. Łokcie blisko tułowia, nie odrywamy. Dziękuję za wspólne ćwiczenie.